Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to oczywiście kolejny odcinek z loadoutów i tak jak mówiłem, będzie odcinek z powiedzmy wakacyjnych loadoutów, jednakże tych wakacyjnych loadoutów było bardzo mało, a pod ostatnim odcinkiem z loadoutów szpiega widziałem, że parę osób podało swój loadout do szpiega jakby już po odcinku, więc stwierdziłem, że po prostu również te loadouty tutaj dam i no po prostu zobaczymy, jak to wyjdzie, a w kolejnym odcinku, no generalnie chciałem zrobić, że kiedy wyjdzie aktualizacja do Team Fortressa, to będą jakby loadouty z nowych czapek. Problem polega na tym, że nadal nie wyszła ta aktualizacja. Ja myślałem, że ona wyjdzie koło 20 czerwca, no ale jednak się myliłem, bo jest już lipiec i nadal nie wyszło. Ale dobra, no to po prostu zacznijmy może od loadoutów. Ok, więc mamy tutaj pierwszy loadout od Sub, Summer Hat, Level Trichin i Aloha Apparel. I tutaj widzę, że chciałbyś, żeby on był w kolorze niebieskim, także proszę, macie go. Generalnie jest to bardzo fajny i bardzo przede wszystkim też prosty loadout. Brakuje mi tutaj tylko takiego jakiegoś leżaczka i może czegoś do picia. Daję tutaj 9 na 10. Loadout od Xaviery 420. Również inżynier i tutaj czapki Texas 10 Gallon, Gold Digger i Aloha Apparel. Ten loadout wydaje mi się już nieco mniej wakacyjny, jednak ta koszula w miarę do tego nawiązuje i fajnie kolorami się również wszystko zgrywa, choć ta broda mam wrażenie, że w naturalnym kolorze lepiej by wyglądała, bo ja jakoś bardzo nie lubię takich kolorowych włosów, przynajmniej jeżeli są w kolorach nienaturalnych, więc 7 na 10. Loadout od Stormer.pl 3470. I jest to loadout już do szpiega. Kapelusz wart zabójstwa, czyhający legionista, bandyckie buciska. Ten szpieg niby nie wakacyjny, ale jednak nie każdy musi łączyć wakacje z wypoczynkiem, na przykład nad morzem. Ten szpieg wygląda tak trochę jak taki harcerz i myślę, że mimo wszystko pasuje to poniekąd do wakacji, stąd daję tutaj 6 na 10. Loadout od Mr. Kermit. Kolejny loadout do szpiega. No Mercy, Hong Kong Con, Pożeracz damskich serc. Tak jak mówiłem, tutaj również są loadouty z poprzedniego odcinka o jakby szpiegach, jeżeli ktoś napisał jakby później po odcinku, więc tutaj to też biorę. I jest to bardzo podobny szpieg do mojego. Kiedyś zamiast Deadheada używałem właśnie tańszego zamiennika, czyli No Mercy. I no Lady Killer to od Rexisa podjebany, <laughs> hehe. 6 na 10. Loadout od Neon Pizza 7870. Również loadout do szpiega, skromny stos kapelusza, Arystoteles, zabójca Au Koran. Kolejny loadout mówiłem na temat podobnych szpiegów w odcinku o szpiegach i jakoś bardzo mnie tacy szpiedzy, ale jakby detektywi nie przekonują do siebie, więc tutaj niestety, ale tylko 5 na 10.
Loadout od Avio. Lurking Legionnaire, Deadhead, Bill's Hat. I tutaj na koniec bardzo fajny loadout. Szkoda, że nie pojawił on się w odcinku o szpiegach, bo na pewno zdobyłby jedną z wyższych not. Koncept bardzo fajny, jeszcze lepsze moim zdaniem dobranie barw. I ten Deadhead, który fajnie kontrastuje, można by go nawet pomalować na przykład na biało, żeby jeszcze bardziej się świecił, ale wydaje mi się, że loadout sam w sobie jest bardzo ładny, no i mega dobrze się prezentuje, stąd tutaj 8 na 10. Także dobra, to by było w sumie na tyle z loadoutów dzisiaj. Wiem, że bardzo mało ich było, dlatego po prostu piszcie tutaj w komentarzach oczywiście kolejne jakieś loadouty, najlepiej również wakacyjne. Jak wyjdzie aktualizacja, to wtedy pomyślimy coś, co z nią zrobimy, bo naprawdę aktualnie nie ma nic na ten temat, nie wiadomo, kiedy ona wyjdzie. No i plus ja za tydzień wyjeżdżam na wakacje, więc nie będzie mnie przez tydzień. Ale nie martwcie się, tak jak co roku, myślę, że może mi się uda coś nagrać, nawet jeżeli to byłby gameplay z Team Fortressa, także coś na pewno wyjdzie. Wy nie zapomnijcie również o lajku, subskrypcji, staramy się, może się uda te 2000 wbić, no już aż tak dużo nie brakuje, także lecimy. Otóż jeszcze tutaj macie zwycięzców, jakby top 3 w ogóle osób, które najlepsze loadouty zrobiły, czyli są to Sup, Xaviery oraz Avio. Także głosujcie, też ankietę wrzucam jakby na kartę społeczności, głosujcie, który z nich jest najlepszy. Jeszcze raz pamiętajcie o lajku, subskrypcji. To było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!